Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w 23. niedzielę zwykłą. Rozpoczął się wrzesień i uczniowie powrócili do szkoły. Może trzeba nam więcej myśleć o potrzebie mądrości, o której dziś mówił mędrzec pański. Dzieci i młodzież mozolnie odkrywają to, co dla starszych jest już jasne. Trud zdobywania wiedzy może się w życiu bardzo przydać. Co prawda jesteśmy nauczeni, że teraz mamy wszystko w internecie, więc wystarczy kliknąć. Ale co by było, gdyby nagle zabrakło prądu? Wystarczy wspomnieć, co się dzieje wokół nas, kiedy przyjdzie jakaś poważna burza i przez kilka godzin pozostajemy odcięci od świata. Słyszymy w pierwszym czytaniu, że nieśmiałe są myśli śmiertelników. Ktoś powie, że natchniony autor się myli, bo przecież istnieją zdjęcia, jakie zrobił najnowszy teleskop kosmiczny. Człowiek jest niezmiernie dumny z tego, że może zajrzeć w świat, cofając się 12, a może 14 miliardów lat wstecz. Możliwe, a może wcale nie. Może przewidywania nasze są zawodne, jak ostrzega dziś Słowo Boże. Niestety wielu z tych zachwycających się wszechświatem nie chce uznać, że samo z siebie to nie mogło zaistnieć. I dzisiejszy człowiek z takim trudem dopuszcza do siebie myśl o Stwórcy. Nawet wielu wierzących nieszczególnie chce przyjmować wersję, iż to Bóg jest inicjatorem i prawdziwym autorem wszechświata. Siostry i bracia, chciałoby się powiedzieć, że dopóki faktycznie nieśmiałe były myśli śmiertelników, było poprawnie. Bóg był Bogiem, a człowiek był stworzeniem, czyli wszystko było na swoim miejscu. Dopóki człowiek starał się rozeznać zamysł Boży, dochodził do prawdy. A kiedy zaczął wątpić, zanegował prawdę Bożą, zaczęły się kłopoty i to na wielu poziomach. Widzimy, że teraz dzieje się to niemal codziennie i na wielu polach. Nawet ludzie wierzący zaczynają wątpić, czy jest jeszcze sens trwać w Kościele. Istnieje obawa, że spełnia się to, co kilkanaście lat temu mówił papież Benedykt XVI. Kiedy ludzie nie widzą urzeczywistnienia własnych powierzchownych i błędnych wyobrażeń o Kościele, własnych marzeń o Kościele, szerzą się niezadowolenie i narzekania. Milknie nawet radosny hymn Jestem wdzięczny Panu, że w swojej łaskawości wezwał mnie do swojego Kościoła, które śpiewały z przekonaniem całe pokolenia katolików. Możliwe, że dziś wielu katolików czuje się w Kościele, jakby byli w niewoli. Podobni w tym do Onezyma z drugiego czytania. Źle mu było u Filemona, więc uciekł. Na szczęście spotkał apostoła Pawła i zrozumiał, że bycie niewolnikiem u człowieka to nie jest jeszcze największe zło.
Dzięki Ewangelii Jezusa Chrystusa znalazł prawdziwą wolność i mógł wrócić do Filemona. Nie wiemy, czy ten posłuchał świętego Pawła, by potraktował go jak brata. Pewnie tak. Czy dzisiejsi uciekinierzy ze wspólnoty wiary, nasze dzieci i wnuki, znajdą kogoś, kto im przedstawi prawdziwy obraz Jezusowego Kościoła i tego, co tracą odchodząc? Czy znajdzie się jakiś mądry Paweł, który powie: wracajcie do Pana samego, poza nim nie ma szczęścia, nie ma zbawienia. Nawet jeśli ci się wydaje, że tam niewola, to w rzeczywistości jest to wolność dziecka Bożego. Potrzeba jednak cierpliwości i zaufania. Kochani, dochodzimy do fragmentu Ewangelii, z którą wielu ma nie lada kłopot. Jezus wypowiada słowa szokujące i bardzo wymagające. Kto nie nosi swego krzyża i idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Człowiek, który naprawdę chce pójść za Jezusem, powinien rozważyć, czy potrafi się wyrzec spraw, które dotychczas uważał za istotne, nawet takich ważnych jak rodzina. Słuchając tych słów, zadajmy sobie pytanie. Czy to, czego wymaga Chrystus, jest dla normalnych ludzi, czy może tylko dla wybranych? Jak można mieć w nienawiści swoich najbliższych, rodziców, rodzinę? Przecież to jest nieludzkie. Przecież to jest wbrew przykazaniu miłości. Jeśli bowiem dosłownie potraktować wezwanie mistrza, to życie człowieka, życie ucznia Chrystusowego staje się całkowicie niezrozumiałe, a nawet sprzeczne. Z jednej strony wymaganie stawiane w dzisiejszej Ewangelii, a z drugiej strony powtarzane wielokrotnie przykazanie miłości bliźniego. Najbardziej jednak drastyczne są ostatnie słowa. Kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Czy takie radykalne podejście do chrześcijaństwa jest jeszcze możliwe dla normalnego człowieka, czy to jest raczej już tylko dla orłów, dla zawodowców? Na czym polega owo wyrzekanie się wszystkiego, owo zaparcie się siebie? Siostry i bracia, trzeba najpierw rozróżnić dwie podstawowe rzeczy. Po pierwsze, Chrystus, mówiąc w taki sposób obrazowy, chce nam uzmysłowić to, o czym w kilka wieków później święty Augustyn powie. Jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu w twoim życiu, to wszystko jest na właściwym miejscu. A jeśli Bóg nie jest na pierwszym miejscu w twoim systemie wartości, to w twoim życiu jest bałagan i wszystko jest poprzestawiane. I po drugie, musimy sobie ustawicznie stawiać pytania o to, czy żyjemy radykalizmem ewangelicznym. Takie pytania musimy sobie stawiać osobiście. Co znaczy dla mnie wyrzekanie się wszystkiego? Jak ja mam nieść mój własny krzyż, aby być godnym miana ucznia Chrystusowego? Nie ma w tym względzie jakichś generalnych rozwiązań czy ogólnych recept. Innego bowiem radykalizmu będzie potrzebował zakonnik czy osoba konsekrowana, a innego matka chorego dziecka czy ojciec wielodzietnej rodziny.
Innego zaparcia się siebie będzie Chrystus oczekiwał od ucznia przed maturą, a innego od dyrektora zakładu pracy przed bardzo trudną decyzją personalną. Inaczej będzie ten ewangeliczny radykalizm realizowała matka czy ojciec w rodzinie, a inaczej ksiądz, inaczej dziecko, a inaczej człowiek dorosły. Ale też nie można pozostawić tego fragmentu Ewangelii z boku, udawać, że go nie ma. Wezwanie Chrystusa jest skierowane do wszystkich uczniów, a nie tylko do wybranych. Każdy musi usiąść i obliczyć wydatki, czy będzie zdolny podołać nałożonym sobie zobowiązaniom. Ja bowiem ktoś powiedział, być oderwanym od wszystkiego to podstawowy warunek, aby nie być na wszystko obojętnym. Być może we współczesnym świecie tak wiele jest obojętności i zobojętnienia na los innych właśnie dlatego, że ludzie są za bardzo przywiązani do tego, co posiadają i nie umieją nabrać dystansu. Chrystus proponuje więc bardzo skuteczne lekarstwo na obojętność i znieczulicę. Oderwanie się od wszystkiego i umieszczenie na centralnym miejscu życia samego Boga. Kochani, pójście za Jezusem winno być dokonywane w sposób wolny. Ma to być dobrowolne opowiedzenie się za Jezusem. Pan nikogo nie zmusza, by być Jego uczniem. Zawsze proponuje. Jeśli chcesz, możesz być moim uczniem. Tu lepiej możemy zrozumieć przysłowie: z niewolnika nie ma pracownika. Dokonywanie wyboru Jezusa winno być dokonywane również świadomie. To drugi ważny warunek pójścia za Jezusem. W Ewangelii Jezus wskazuje konsekwencje takiego wyboru. Mówi o budowniczym wieżu i o królu wyruszającym na bitwę. Jak budowniczy musi dokonać bilansu, by dokończyć budowę, aby nie wytykano mu braku gospodarności, podobnie pójście za Jezusem wiąże się z jakimiś kosztami, z jakąś ceną. Są to różne wyrzeczenia, przestrzeganie przykazań, czynienie dobra. Natomiast król musi rozeznać, czy ma szansę wygrać bitwę, czy skazany jest na klęskę, czy winien z niej zrezygnować. Wybór Jezusa wiąże się z podejmowaniem walki duchowej. Ta walka winna być umacniana nadzieją zwycięstwa, gdy jesteśmy z Jezusem. Wybór Jezusa winien być również dokonywany, czyniony nie z innego powodu, pobudek czy korzyści, jak tylko i wyłącznie ze względu na Niego samego. I to ma być wybór radykalny. Siostry i bracia, może jeszcze pamiętamy niektóre obrazy z filmu Pasja w reżyserii Mela Gibsona. Film ten przedstawia ostatnie godziny ziemskiego życia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ze względu na drastyczność sceny wielu widzów nie dooglądało do końca tego filmu.
Niezwykle sugestywnie została ukazana scena biczowania Jezusa, podczas której słychać było, jak kolejne uderzenia bicza ranią Pana, a w tym czasie kamera na zmianę ukazywała albo pełne bólu i współczucia dla Jezusa oblicze Maryi, jego matki, albo też do skraju lodowatą twarz demona. Inna scena pokazywała upadek Jezusa pod ciężarem krzyża. Kiedy nasz Pan upadł, rzymscy żołnierze wyciągnęli z tłumu mężczyznę, który akurat przechodził obok. Chwilę później oczy obydwu, to znaczy Jezusa i Szymona z Cyreny, odbijały się w sobie. Dzięki zastosowanemu przez reżysera zabiegowi twarz Boga na moment stała się twarzą człowieka, a twarz człowieka twarzą samego Boga. Powróćmy jeszcze do słów Jezusa. Jeśli ktoś, idąc za Nim, nie dźwiga własnego krzyża, wówczas nie może być Jego uczniem. Chodzi w tych słowach o to, że jeśli człowiek chce pójść za Panem, musi bezwzględnie przyjąć i wytrwale nieść krzyż, który na jego barki nałożyło życie, okoliczności itd. I pewnie wielu spośród nas niesie już krzyż swojego życia i to od dawna. Jeśli tak jest, to zastanówmy się także dzisiaj, czy nasz krzyż niesiemy tak, jak tego życzyłby sobie Jezus. A może z nami jest tak, jak to ujął znany dwudziestowieczny filozof Albert Camus, laureat literackiej Nagrody Nobla. I chociaż był to myśliciel, który uchodził za ateistę, to jednak trudno nie dostrzec w wielu jego spostrzeżeniach głębi duchowej przenikliwości. I tak Camus napisał m.in. Zbyt wielu ludzi wdrapuje się dzisiaj na krzyż tylko po to, żeby ich można było widzieć z większej odległości. Nawet jeśli w tym celu trzeba trochę podeptać tego, który znajduje się na krzyżu od tak dawna. Może właśnie te słowa Alberta Camus pasują do nas, gdy na przykład nadmiernie rozczulamy się nad własnym cierpieniem, czy zbytnio się z nim obnosimy, a jednocześnie zupełnie nie poświęcamy uwagi męce Pana. Zapytajmy samych siebie, kiedy ostatnio odprawialiśmy drogę krzyżową, kiedy rozważaliśmy części bolesne różańca, czy też odmawialiśmy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Jezus wzywa nas do tego, aby nieść swój krzyż i iść za Nim. To znaczy ani obok Niego, ani tym bardziej przed Nim, ale dosłownie za Nim. Warto może jeszcze przywołać postawę świętego Jana Pawła II. Pod koniec życia papież Wielki Piątek uczestniczył w drodze krzyżowej w prywatnej kaplicy i przed monitorem śledził transmisję z Koloseum. W pewnym momencie nasz święty papież chwycił do ręki krucyfiks, po czym mocno się do niego przytulił. Przyglądając się tej scenie, z łatwością można było odnieść wrażenie, że schorowany i umierający Ojciec Święty nie tyle scala swój osobisty krzyż z krzyżem Pana, co z tego krzyża czerpie siły do dalszego niesienia swojego krzyża i krzyż Jezusa stawia ponad wszystko.
Ksiądz Jan Twardowski w wierszu Pokorny pisze: Bóg wszechmogący, a taki pokorny, wszędzie jest, a nigdzie nie widać. Trzyma się krzyża rękami obiema. Czysty, bo wszystko mając, nic dla siebie nie ma. Słucha cierpliwie, że już się nie przyda. Tylko wszechmogący może być tak mały, jeszcze mu mówią na złość, że ma syna Żyda. Kochani, obserwując dzisiejszy świat, wielu z niepokojem przyznaje, że zwietrzała nieco sól chrześcijaństwa i w licznych sytuacjach trudno orzec, czy naprawdę to jest jeszcze Jezusowy Kościół. Może powinniśmy zadrżeć i jeszcze więcej modlić się i pokutować. Jednak nie wolno nam poddawać się rozpaczy. Bóg już nieraz pokazał, że potrafi wyprowadzić człowieka z ciemnej doliny zła na szerokie i słoneczne pastwiska, gdzie Ewangelia jest prawdziwym drogowskazem. Niech Maryja wyprasza nam łaskę wierności i cierpliwości w oczekiwaniu, aż ścieżki mieszkańców ziemi znów staną się proste, jak zapowiada mędrzec w dzisiejszym pierwszym czytaniu. O dar mądrości prośmy Pana słowami fragmentu litanii o zbawienie od głupoty Romana Brandstaettera. Boże nieskończonej mądrości, Stworzycielu doskonałego kosmosu i najpiękniejszej ziemi, nieśmiertelnej duszy i mózgu i szarych komórek i pięciu zmysłów i wolnej woli, wyzwól nas z drapieżnych szponów głupoty, tej czarnookiej kusicielki, wabiącej nas na wszystkich rogach historii, jak na rogach ulic, od tej sprawczyni naszych błazeńskich zamiarów i czynów i upadków i jałowego życia, i daj nam mądrość oczyszczenia, nam, synom ziemi, soli zwietrzałej i bezużytecznej. Amen.